Ja panu mówię, że cały czas on tam walizy targa, on cały czas po nocy chodzi. Ja mówię panu, to trzeba naprawdę pod kontrolę wziąć, bo ja mówię panu, on cały czas.
Pani Maćkowska, proszę mnie nie pouczać, ja wiem, co mam robić.
Ja wiem, że pan wie, ale ja panu mówię, niech pan nie słucha gościa, tylko od razu na glebę. I z baniaka, bania, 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 mówię panu. I glanujemy, heja, heja, kujawiaczek. Nie ma gościa, bania, bania, trzy szybkie, dwa spacerowe. Bania leży. I jeszcze glanujemy, glanujemy, glanujemy i bania. Jedziesz, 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 gościu. Bania, bania, bania. O, nie ma gościu, leży. Mówię pan.
Pani Maćkowska, proszę mnie nie pouczać.
A ja wiem, pan taki wrażliwy. Pistolecik pewnie pan też na perfumki ma. Taki malutki.
To te drzwi?
Ta, tu kanalia mieszka. Bania, bania od razu.
Proszę otworzyć. Proszę otworzyć. Proszę otworzyć.
Mogę pomóc?
Proszę.
Policja! Otwieraj gnoju, bo wyważymy drzwi! Jesteś otoczony i bez szans!
Przestanie pani?
Pomóc chciałam.
Rany boskie, ludzie. Jest 3:00 w nocy, co wy?
Proszę tu.
A, pani Maćkowska.
Dobry wieczór, sąsiedzie!
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Ktoś dla pana doniósł! Ktoś tu pana nie lubi, oj, nie lubi!
A, ciekawe, kto to taki.
A? Widzi pan, jakie te ludzie teraz fałszywe? Ale jakby pan tak zupełnie niewinny był, to by nie doniósł, nie?
Panie Jenek, mamy zgłoszenie o zakłócaniu ciszy nocnej.
Jakie zakłócanie? Przecież ja spałem.
Pan śpi, a tymczasem sąsiedzi, to znaczy sąsiadka. Pani Maćkowska, jak to było?
Ja nic nie wiem. To dobry sąsiad.
Nie, no zaraz, ale proszę mówić, przecież to pani dzwoniła na policję.
Ja się nie zgadzam na przesłuchanie w obecności oskarżonego.
Zaraz, zaraz, ja oskarżony o co?
No to mówię, że dobry sąsiad. A że czasem wypije, awantury robi, w czasy zagrędza, na narty jeździ, dom buduje. A za co?
Jakie wypiję? Jakie awantury? Przecież ja rano muszę być w pracy.
No to mówię, że dobry sąsiad. A że czasem skłamie? Kto by tak cały czas prawdę mówił? Chyba jakiś święty. A Jenek święty nie jest. Kłamie, pije, cudzołoży, pewnie też kradnie.
No, pani Maćkowska, przegina pani. Ja do tej pory byłem spokojny, ale jak się pani zaraz nie zamknie...
Ty, dziadu jeden!
Ty wiesz, jak teraz to wszystko, co powiesz, to może być użyte przeciwko tobie, bo ja władza jestem. Widział pan? Przed chwilą było zastraszanie świadka, groźba karalna. Notuj pan. Albo nie, od razu mówię, gleba i bania, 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 nie ma gościa. Kujawiaczek, heja, heja, bania. I jedziesz, jedziesz, bam, bam, trzy szybkie, dwa spacery, bania, bania, bania.
Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, nie, stop, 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 stop.
Bania, mówię.
Chwileczkę, chwileczkę. A jak ja właściwie tę ciszę zakłócam? Bo bardzo jestem ciekaw.
No właśnie, a jak on właściwie tą ciszę zakłóca, bo bardzo jestem ciekaw.
To co? Ja mam donosić na sąsiada? To wy już swoich metod operacyjnych nie macie, żeby tak zmusić gnoja do mówienia? Za moich czasów, jak policja kogoś zabrała!
Milicja, pani Maćkowska, milicja. Za pani czasów to milicja ludzi zabierała.
O, ja panu publicznie wieku nie wypominam. I tego, że panu życie intymne z małżonką się nie układa, też nie wypominam. I to, że pan tylko raz w miesiącu ten tego, że to tak określę, swoją łoży. Raz to mało co na pogotowie nie zadzwoniłam, bo myślałam, że sąsiad ma atak astmy. I mało mi mnie wykorkuje. A jemu się przypomniało, że on żonę ma.
A, no to ja tu już teraz już wiem, po co pani ode mnie tę szklankę cukru pożyczała. Pani nie cukier był potrzebny, tylko szklanka do podsłuchiwania.
Aj tam.
Podsłuchuje pani tego obywatela szklanką?
A z tą szklanką to lipa. Ja to mam taki stetoskop i przez to to słychać, co w drugim domu słychać.
Ale jakim prawem?
No właśnie, jakim prawem?
A? Jak przy tym jesteśmy, to proszę, panie władzo, proszę.
Co? Helena Maćkowska, prywatny detektyw? Co pani sobie jaja robi? <laughs> Co pani, do kościoła pani lepiej poszła, nie? Co pani może wiedzieć o technikach operacyjnych?
Dobra, dobra. Technik to ja się od najlepszych uczyłam. Od Dzierżyńskiego. Mówię ci, nie ucz ojca dzieci robić, synku.
Chyba matki.
Babki.
Nie, zaraz, stop, stop, bo się gubię, zaraz. Jak i kiedy, pani zdaniem, pan Jenek zakłócał ciszę nocną? Dzisiaj zakłócał?
Dzisiaj nie, ale tu patrz pan, mam notatki. 3 luty, wrócił z Chorwacji, godzina 23:59. Podstępnie skradał się w kierunku toalety, a następnie upuścił wiadro i hałaśliwie przewrócił się na podłogę.
Panie Jenek, było tak?
Panie komisarzu, ta baba mnie stresuje. Jak ja jestem w toalecie i się załatwiam, to ona takim prętem po kaloryferach wali. Dodatkowo zauważyłem, że bez tego hałasu to ja się nie mogę normalnie załatwić. Jak ja w pracy idę do toalety, to ja muszę prosić kolegów, żeby czymś walili po kaloryferach. Bo Bo ta baba zawsze łomocze, jak ja chcę skorzystać.
Łomocze pani prętem?
Muszę interweniować. Normalny człowiek to się nie skrada jak zboczeniec. Albo tu patrz pan, 4 marca, 15:27. Hałasował, tłukąc pięściami w ściany i używał wyrazów na kychypy.
Bo się w windzie zaciąłem. Wsiadłem i stanąłem między piętrami. Pan też by używał wyrazów, jakby pan się zaciął w windzie, miał pełen pęcherz, a ktoś by walił prętem po kaloryferach.
Mnie się jakoś winda nie zacięła.
Bo na parterze pani mieszka.
Tak?
Ale jeszcze się zatnie, obiecuję to pani.
A tu 12 kwietnia, 19:15, obnażał się publicznie.
No nie, tego mi pani nie zarzuci.
Było.
Nie, zaraz, zaraz, rozwinie pani ten zarzut?
A co tu rozwijać? Poszłam ja do Paciorkowskiej Elżbiety z naprzeciwka, lat 38, znaków szczególnych brak. Patrzę przez okno, a jednak goły po chałupie lata.
Ta baba mnie podgląda, pan musi coś z tym zrobić.
Nie, nie, no zaraz, pani Maćkowska, ale we własnym domu to chyba jednak nie jest publicznie, co?
Tak? A jakby tak dziecko w oknie z lornetką siedziało? To co by sobie pomyślało, że chłop tak wygląda?
Ja bardzo przepraszam, ale mam prawo do intymności i do takiego wyglądania.
Przestań, sąsiad, z tą intymnością. Myślałby kto, że jest na co popatrzeć. Jak się pan urodził, to lekarz się musiał nieźle nakombinować, żeby płeć określić.
No nie, no nie, teraz to ja ją zabiję. Pójdę siedzieć, ale tam jej przecież nie będzie. O fuck!
Nie, nie, panie Jenek, no teraz pan przesadził, muszę pana zabrać.
Yes.
Domestos, lepsze niż gaz pieprzowy.
Co?
Bania, bania, morda. Bania, bania.